I gdy otrzymacie te słowa, zachęcam was, abyście zapytali Boga, Wiecznego Ojca, w imię Chrystusa, czy jest to prawdą. Jeśli zapytacie w szczerości serca, z prawdziwym zamiarem, mając wiarę w Chrystusa, objawi On wam prawdę przez Ducha Świętego i przez Ducha Świętego możecie przekonać się o prawdzie wszystkiego. <clears throat> O jakże bardzo ignorujemy tę osobę Boskiej Trójcy, jaką jest Duch Święty. Wybitny katolicki teolog Józef Ratzinger, który później zasiadł na tronie biskupa Rzymu jako Benedykt XVI, by przewodzić Kościołowi katolickiemu, powiedział kiedyś takie kontrowersyjne zdanie, bardzo bliskie mojemu sercu, jako członkowi Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich. Duch Święty jest Zbawicielem de facto. Tak. To znaczy, to jest taki Bóg podręczny. To jest taki Bóg, taka osoba Boskiej Trójcy, która jest zawsze blisko. Możemy tak czuć lęk, niepewność wobec Boga Ojca, trochę mieć wątpliwości co do tego całego Chrystusa. Zwłaszcza my, członkowie tego Kościoła, tak jak sobie pomyślimy, co to jest ten cały Chrystus, tak, który kiedyś tam się objawił jako Bóg Izrael, Bóg stworzył świat pod kierunkiem Boga Ojca, tak, potem, czyli go urządził, <laughs> tak, potem się objawił jako Bóg Izraela, to według naszej wiary jest właśnie Bóg Jahwe, tak, no, tak trochę tragicznie i radykalnie, że tak powiem, postępował ze swoim narodem wybranym. Potem spektakularnie zostaje przez ludzi zabity. Zmartwychwstaje, daje zbawienie, okej, super, ale jego losy, sama jego postać jest też trochę przerażająca, podejrzana, o co tutaj z nim chodzi w ogóle, jak to jest, co to za Bóg jakiś demiurg, można by było pomyśleć. Jest jeszcze trzecia osoba boska, prawie nieobjawiona, ale dająca się objawić każdemu i każdej z nas. Cichy, spokojny głos wszechmocnego Boga, jakim jest Duch Święty. Jeżeli się w Niego wsłuchamy, to czy w Księdze Mormona, czy w Biblii, czy w innym Piśmie Świętym, czy w rozmowie z kimś, On przemówi. I w czystym sumieniu. Jeśli o nie zadbamy, On się odezwie. Spokojnym głosem, ale bardzo dojmującym. I podpowie nam, co mamy robić, żeby żyć mądrze, żeby nikogo nie skrzywdzić, żeby nie zgrzeszyć i zostać wyniesionymi do domu naszych niebiańskich rodziców, gdzie jest nasze miejsce, jako ich dziedziców. Z Panem Bogiem.